Ponad czterysta dwadzieścia koni mechanicznych pod maską, prędkość maksymalna około dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. Oto osiągi Mitsubishi Lancer Evo osiem, za kierownicą którego zasiada Andrzej Papamichalis. Wałbrzyszanin jest podwójnym wicemistrzem Polski w wyścigach górskich grupy A. Już trzydziestego kwietnia w Korczynie rozpocznie kolejny sezon walki o mistrzostwo.
No mam za sobą dwa, dwa sezony, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące dziesięć. dwa tysiące dziewięć jeździłem Lancerem Evo sześć. Udało się zdobyć tytuł wicemistrza Polski i w dziesiątym już tym samochodzikiem Evo osiem również udało się, e, mistrz, wicemistrza Polski w grupie A.
Cena pojazdu Andrzeja Papamichalisa to około dwieście tysięcy złotych. Sama skrzynia biegów, która sprawia, że nie trzeba wciskać sprzęgła, kosztuje ponad czterdzieści tysięcy. Klatka ochronna, która jest obowiązkowa we wszystkich wyścigach, to kolejne trzy do piętnastu tysięcy. Eksploatacja samochodu wyścigowego wymaga równie dużego nakładu finansowego. Pojazdy takie zużywają około pięćdziesięciu litrów benzyny na sto kilometrów. Warto dodać również, że nie jest to zwyczajne paliwo dostępne na stacjach benzynowych. Litr wysokooktanowej cieczy waha się w granicach dwudziestu pięciu złotych. Opony to kolejny wydatek rzędu piętnastu tysięcy złotych za sztukę. Wszystko to sprawia, że kierowcom wyścigowym ciężko poradzić sobie bez sponsora.
Liczymy, że ktoś może tutaj z lokalnych biznesmenów nas w jakiś sposób wspomoże. My ze swej strony oferujemy jakby reklamę na tym samochodzie, który tutaj widać. Oprócz tego jeździ z nami Eltek, bardzo duży, to jest nasz samochód serwisowy, również może być oklejony.
Podczas startów samochód wyścigowy eksploatowany jest do maksimum. Wałbrzyski wicemistrz Polski naprawia i serwisuje go we własnym warsztacie. Przed Andrzejem Papamichalisem szesnaście wyścigów górskich. Za kierownicą Mitsubishi zasiądzie już trzydziestego kwietnia podczas zawodów w Korczynie.